Hejka, w tym nagraniu opowiem Ci o 5 największych blokadach przed zarabianiem 100 tysięcy złotych miesięcznie. Powiem to na przykładzie naszej firmy oraz tego, jak działają nasi klienci w poprzednich miesiącach. Zarówno nasza firma, jak i firmy naszych klientów albo przebiły delikatnie 100 tysięcy, albo są już na bardzo dobrej drodze, żeby właśnie takie wyniki generować, więc myślę, że mogę się na ten temat wypowiedzieć. No i tutaj właśnie mamy przykład Kacpra, który prowadzi naszych klientów, jeśli chodzi właśnie o studia treningowe. On generuje stówkę. Tutaj nasz jeden klient Arek właśnie ostatnio się pochwalił, że też stówkę zrobił, więc ta wiedza jest po prostu sprawdzona. No i tak, 5 powodów, dlaczego na ten moment ciężko jest Ci generować takie wyniki, bądź prawdopodobnie w ogóle takich wyników nie wygenerujesz. No i tak, pierwsza rzecz, którą widzę najczęściej u przedsiębiorców, to jest zbytnie komplikowanie sobie biznesu i brak skupienia na konkretnych rzeczach, które dają rezultaty. I często kiedy rozmawiam ze swoimi znajomymi z branży, czy właśnie z właścicielami studiów treningowych, to mam wrażenie, że oni chcieliby chwycić 10 tysięcy <laughs> srok za ogon i mają bardzo dużo różnych pomysłów na siebie, na rozwój, ale nie wiedzą do końca, jakie pomysły są dobre, nie wiedzą, co jest trafione, więc tutaj albo należy po prostu samemu sobie to wszystko poukładać i zobaczyć, które tematy dają nam największe perspektywy rozwoju, albo po prostu korzystać z usług jakiejś osoby, która już jest w miejscu, w którym ty chciałbyś być, która przeszła tą drogę i po prostu ta osoba ci powie, które rzeczy z jej perspektywy najbardziej się sprawdziły, które są najistotniejsze w generowaniu takich wyników. Więc to jest pierwsza rzecz, czyli właśnie mocniejsze skupienie. Poniżej powiem właśnie konkretnie, o co w tym mi chodzi i co się sprawdziło u nas i u naszych klientów. Dobra, kolejna rzecz to jest brak systemu regularnego pozyskiwania klientów, czyli słaby marketing i sprzedaż. I w momencie, kiedy jakby zaczynasz z firmą i chcesz pozyskać pierwszych klientów, to często ludzie właśnie pozyskują po znajomych, po jakichś poleceniach, po jakichś grupach na Facebooku, czy nawet puszczają sobie jakieś małe reklamy, jakieś drobne działania marketingowe stosują, ale żeby generować powyżej tych 30, 40, 50 tysięcy złotych miesięcznie, niestety potrzebujesz regularnego systemu pozyskiwania klientów, dobrego procesu marketingu, jak i sprzedaży, żeby to było regularnie, a nie na zasadzie, że brakuje mi klientów, to wypadałoby ich pozyskać, tylko fajnie, gdybyś właśnie regularnie te działania marketingowo-sprzedażowe prowadził. I tutaj problemem większości przedsiębiorców jest to, że w momencie, kiedy wyjeżdżają gdzieś na urlop, na wakacje, cokolwiek, no to właśnie ten marketing i sprzedaż są zaniedbywane albo w momencie, kiedy po prostu mają zapełniony grafik, nie są w stanie przyjąć większej ilości zleceń, to często zaniedbują ten marketing i tą sprzedaż i to sprawia, że cały czas tkwią w tym jednym miejscu, więc to też jest mega istotne. Kolejna rzecz to jest słaba oferta, czyli mało opinii klientów, mało efektów, niskie stawki i marża. I jeśli chodzi właśnie o te opinie i efekty klientów, to moim zdaniem najlepszym takim udowodnieniem, że to, co robisz, jest dobre i daje konkretne efekty klientom, są po prostu to opinie i efekty Twoich klientów. Mogą to być opinie w formie rekomendacji wideo, wywiadów napisane gdzieś tam na Google, na Instagramie, na Facebooku, mogą to być zdjęcia klientów przed i po, może to być cokolwiek innego. Im więcej tak naprawdę tego masz, tym większe zaufanie budzisz w internecie i tym łatwiej ci przyciągać kolejnych klientów. No i kolejna rzecz, czyli właśnie niskie stawki i słaba marża. Często są one spowodowane tym, że robisz to samo co konkurencja, niczym się nie wyróżniasz, nie dajesz lepszych rozwiązań i lepszych możliwości swoim klientom. Nie potrafisz przedstawić odpowiednio swojej oferty tak, żeby sprzedawać to drożej niż konkurencja. No i generalnie bijesz się właśnie z tymi osobami, które są twoją konkurencją, zamiast zrobić coś lepiej, sprzedawać to drożej i nie mieć tak naprawdę żadnej konkurencji w tym, co robisz. Kolejna rzecz to jest osiadanie na laurach. Często właśnie widzę u przedsiębiorców, nawet sam się z tym spotkałem, często, często spotykają się z tym nasi klienci, że jeśli dojdą do jakichś tam wyników finansowych, które ich satysfakcjonują, to mają takie wow, ale fajnie i już po prostu nie potrzebują się dalej rozwijać i często właśnie ludzie tkwią na tym poziomie, nie wiem, 10, 15, 20, 30 tysięcy złotych miesięcznie i nie potrafią pójść dalej, ponieważ te standardy, które sobie ustawili, finansowe i życiowe, są na tym poziomie, jaki chcieli osiągnąć i potem brakuje takich ustawienia sobie kolejnego celu, kolejnych poziomów i często jest to też spowodowane właśnie tutaj środowiskiem, tym, że nie otaczają się osobami, które są bardziej rozwinięte od nich. Często w momencie, kiedy ktoś zarabia większe pieniądze, to w jego całym środowisku, to znaczy znajomi, rodzina, nie wiem, jakieś firmy w okolicy, jest to osoba, która generuje największe wyniki finansowe i wszyscy w tamtym otoczeniu uważają go za jakiegoś guru i tak dalej. I ta osoba też wtedy często pod wpływem właśnie tego swojego ego i tego, że no jest w środowisku, w którym jest jedną z najlepszych osób, powoduje, że też nie ma takiej motywacji do rozwoju. I ja też to przechodziłem w momencie, kiedy byłem w środowisku, w którym no, byłem jednym z najlepszych. Też ciężko było mi się rozwijać i iść dalej. W momencie, kiedy Zacząłem poznawać coraz to większych przedsiębiorców, którzy robią coraz to większe wyniki. Widziałem, że w sumie to, co ja robię przy tym, co oni robią, to jest tak naprawdę bardzo malutki wycinek tego, co jeszcze jest do osiągnięcia. Też zauważyłem, że jakby moje życie, to jak obecnie to wygląda, też jest ok, ale też może być cały czas lepsze, więc no po prostu to środowisko i to stawianie sobie coraz to wyższej poprzeczki też mocno pomaga. I chociażby po naszych klientach widzę mocno, bo prowadzimy taką społeczność właścicieli studio, że osoby, które są na niższych levelach, ale są w naszej społeczności i mają dostęp do ludzi, którzy robią właśnie już te 100 tysięcy złotych miesięcznie, też zdecydowanie bardziej działają, znaczy intensywniej działają ze względu na to, że widzą, że się da, że są osoby, które to robią i otaczają się osobami, które już takie wyniki osiągają, poznają ich sposób bycia, sposób myślenia, to jak się komunikują, to jak się zachowują i powoli zaczynają przesiąkać tym, przesiąkać tym i dla nich takie wyniki zaczynają być po prostu normalne i to nie jest dla nich nic strasznego, żeby generować właśnie takie wyniki w biznesie. Więc to jest kolejna rzecz. No i ostatnia rzecz, chyba najważniejsza, no to właśnie często osoby dochodzą sobie do takiego poziomu, gdzie nie są w stanie przyjąć większej ilości klientów, nie są w stanie obrobić większej ilości zleceń. Często to jest właśnie taki poziom 20, 30, 40, może 50 tysięcy złotych miesięcznie, zależy tak naprawdę jaka branża. No i wtedy często kolejnym krokiem do rozwoju jest po prostu oddelegowanie części zadań operacyjnych, które obecnie się wykonuje w swojej firmie jakiejś osobie. No i często wtedy problemem jest to, że właśnie ta osoba nie chce tego robić ze względu na to, że myśli, że ta osoba odejdzie z tymi klientami albo że nikt nie zrobi tego tak dobrze jak ona, cokolwiek takiego. Często też jest to spowodowane tym, że te osoby nie mają totalnie żadnego pojęcia jakby o tym, jak delegować swoje sprawy i często w momencie, kiedy delegują jakieś rzeczy, to ciężko jest im tym zarządzać, więcej czasu i energii tak naprawdę tracą na te osoby, które są u nich w firmie i pomagają im obsługiwać klientów czy wykonywać jakieś zlecenia. I często uznają, że to jest wina ludzi, że oni są nienormalni i że bez sensu jest posiadać zespół, skoro są z nimi tylko same problemy. No i tutaj często właśnie to wychodzi z braku umiejętności zarządzania zespołem, rekrutacji i tak dalej. Więc tak to wygląda. No i co? Tak naprawdę to by było na tyle i teraz właśnie wyjaśnię, o co chodziło z tym właśnie zbyt skomplikowanym systemem, brakiem skupienia i tak dalej. I pokażę to na zasadzie tego, co potrzebujesz, żeby generować takie wyniki. Moim zdaniem, żeby robić 100 koła miesięcznie, potrzebujesz produktu, który kochają klienci, czy jakąś usługę bądź produkt, który jest no, może najlepszy, może prawie najlepszy na rynku, ale musi być tak naprawdę w zdecydowanej topce, żeby klienci chętnie kupowali, polecali, wystawiali opinie, rekomendacje, mówili o tym swoim znajomym, żeby powracali do tego produktu, bo to też jest częsty problem, że okej, sprzedasz coś, no ale musisz jeszcze dowieść ten produkt na najwyższej jakości, żeby ta osoba następnie kupiła od ciebie ponownie, czyli w momencie, kiedy masz studio treningu personalnego, no to okej, co z tego, że sprzedasz, nie wiem, pakiet tam 36 treningów, jak po 36 spotkaniach klient uzna, że w sumie to nie ma efektów i nie chce przedłużać współpracy na takiej zasadzie. No więc istotne jest też to utrzymanie klienta i ten produkt, żeby był naprawdę dobrej jakości. No i druga rzecz, której potrzebujesz, żeby robić te 100 tysięcy złotych miesięcznie, no to jest regularna sprzedaż tego produktu, czyli nie na takiej zasadzie, a wakacje są, to pierdolę, nie robię, tylko wakacje, święta, co by nie było, twoje reklamy, twój marketing ma działać. Właśnie to nie musi wyglądać w ten sposób, że ty musisz być w pracy. W momencie, kiedy masz działania marketingowe, które są zautomatyzowane, to znaczy masz opublikowane opinie swoich klientów, one są na twoim profilu, masz puszczone reklamy w mediach społecznościowych, one sobie lecą bez twojego udziału. Dodatkowo masz ewentualnie jakąś osobę od sprzedaży w swoim zespole, która się zajmuje tymi osobami, które się zgłaszają. To tak naprawdę nie musi ciebie być w tym biznesie i tak często działają nasi klienci, że nie musi być ich w biznesie, żeby ten biznes się rozwijał, pozyskiwał nowych klientów, docierał do coraz większej ilości osób. I to jest mega istotne, bo z perspektywy tutaj właśnie naszych klientów czy mojego biznesu widzę, że właśnie ta regularna sprzedaż tego produktu jest najważniejsza, bo często osoby właśnie zbyt bardzo skupiają się wręcz nawet na dopieszczeniu tego produktu, na tym, żeby był on w topce światowej i cokolwiek takiego i zapominają w tym wszystkim o sprzedaży, nie? Więc tutaj też trzeba to jakby zrównoważyć, że z jednej strony ok, produkt musi być zajebisty, ale też musisz zadbać o tą sprzedaż, żeby cały czas pozyskiwać tych klientów i tego nie zaniedbać. Dobra, kolejną rzeczą, jak już masz te dwie rzeczy, już skumałeś, żeby robić 100 koła, potrzebujesz tylko tych dwóch rzeczy, no to jest to, w jaki sposób pozyskujesz tych klientów i w jaki sposób prowadzisz swoją firmę. I moim zdaniem właśnie tutaj kwestia jest robienia jednej rzeczy, ale takiej, która daje największe rezultaty, największe wyniki. No i moim zdaniem wystarczy ci jeden produkt, cokolwiek to będzie, po prostu to ma być jeden produkt, który najchętniej kupują klienci, który jest produktem premium, czyli nie musisz sprzedać tego milion sztuk, żeby zarobić cokolwiek, tylko fajnie, gdybyś miał na przykład maks, nie wiem, 200 klientów, żeby robić 200, znaczy 100 tysięcy złotych miesięcznie na taki produkt. Trafiasz do jednego awatara klienta, czyli chociażby tutaj w mojej branży, no to my się skupiliśmy na wąskiej niszy, jaką są studia treningu personalnego i działamy tylko w tej jednej niszy, mamy tylko jeden awatar klienta, czyli osoby, które mają studia, które mają zespoły trenerskie i w momencie, kiedy my byśmy robili usługi marketingowe dla miliona różnych branż i byśmy się rozpraszali, prawdopodobnie nie rozwinęlibyśmy się tak szybko. Tak samo nasi klienci często, ci, którzy osiągają najlepsze efekty, po prostu skupiają się na jednej grupie docelowej. W przypadku treningów personalnych często to są osoby po 30, po 40, po 50, które mają jakieś specyficzne problemy, często na przykład potrzebują schudnąć, zadbać o swoje zdrowie i tak dalej. Nie rozpraszają się na przykład na tutaj treningi grupowe dla dzieci, tutaj jakieś, nie wiem, zajęcia weekendowe dla kobiet w ciąży, tutaj jakieś, nie wiem, karnety na siłownię i tak dalej. Nie robią tego, tylko mają jedną usługę, która trafia do jednej grupy docelowej, która ma konkretny problem i ta usługa rozwiązuje ten palący problem tych klientów. Na takiej zasadzie. Dodatkowo jeden kanał marketingowy w przypadku tutaj naszym i naszych klientów jest to po prostu Facebook i Instagram. Są to w pewnym sensie połączone platformy, więc właśnie tutaj działamy sobie na tym jednym kanale. Nie potrzebujesz robić Facebooka, Instagrama, do tego jakieś ulotki, jakieś, nie wiem, tam billboardy, cokolwiek takiego. Potrzebujesz jeden kanał, który daje ci największe efekty i skupienie się na ulepszeniu tego kanału cały czas. Więc tak to wygląda. Potrzebujesz jeden proces sprzedaży, czyli w momencie, kiedy przychodzi do ciebie jakiś klient, to ty potrzebujesz mieć ścieżkę od osoby, która cię nie zna, nie wie, co robisz i tak dalej, do zamienienia tej osoby w klienta. I często w firmach ten proces sprzedaży jest niespójny. Każdy w firmie tak naprawdę robi zupełnie co innego, czyli na przykład właściciel coś tam sprzedaje, on ma na przykład 80% skuteczności w sprzedaży, bo ma jakiś tam wypracowany sposób, ale potem jak zatrudnia osobę do zespołu, to nie przekazuje jej całkowicie od A do Z tego procesu, co on robi i w jaki sposób robi, że ma te 80% skuteczności sprzedaży, tylko często ta osoba robi to po swojemu i często się wtedy okazuje, że ten proces sprzedaży jest zdecydowanie mniej skuteczny, no i często wtedy właściciel zrzuca po prostu winę na osobę, a problemem nie jest osoba, tylko to, że ten proces sprzedaży był nieodpowiednio przeprowadzony. Oczywiście są osoby, które się bardziej nadają do sprzedaży, są osoby, które się mniej nadają do sprzedaży, ale mniej więcej o to chodzi. No i tutaj też mamy jeden proces dowożenia wyników klientom, czyli w momencie, kiedy klient przychodzi do Twojej firmy, to musisz mieć od A do Z powiedziane, co krok po kroku musi się stać z klientem, żeby miał zajebiste efekty, żeby polecał Ciebie innym i tak dalej, i tak dalej. Nie może być tak, że przychodzi do Ciebie klient i Ty do każdego klienta tak naprawdę wymyślasz zupełnie inny proces obsługi, nie? Nie mówię tutaj o tym, że Nie warto jest podchodzić indywidualnie do klientów, bo to jest istotne, jeśli masz takie usługi premium. Chodzi mi o to, żeby nie było to zbyt bardzo skomplikowane i rozproszone, bo w momencie, kiedy będziesz chciał zatrudnić sobie osoby do zespołu i nie będziesz miał takich konkretnych procesów, żeby każdy wiedział, co krok po kroku się ma dziać, to ciężko będzie ci rozwijać po prostu firmę. I podsumowując cały temat, żeby robić te 100 tysięcy złotych miesięcznie, potrzebujesz czterech umiejętności, sorki. Jest to sprzedaż, marketing, umiejętność tworzenia dobrej oferty i umiejętność dostarczania efektów klientom. I właśnie o tym powiedziałem ze względu na to, że wiele osób sobie to komplikuje, a to jest naprawdę mega proste i to na przykładzie naszych klientów, na przykładzie naszym widzimy, że naprawdę to zdaje egzamin i te osoby, które osiągają takie wyniki, wszystkie dosłownie no jakby skupiają się na tych rzeczach i wszystkie mają to dopracowane do perfekcji wręcz, więc to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był wartościowy. Zapraszam oczywiście na mojego Instagrama, który link jest w opisie. Zapraszam też na rozmowę konsultacyjną, jeśli prowadzisz studio treningowe. No i co, dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Yo!